Kolejne pytanie. Jakie są najważniejsze przesłania, które posłannicy światła przekazują ludziom w obecnym czasie?
Obecny czas jest czasem ogromnej zmiany, ogromnej transformacji. Ta transformacja będzie następowała. I wiele osób, będąc w tym stanie, przechodzi przez trzęsienie. To znaczy może przechodzić przez choroby, negatywne doświadczenia, rzeczy, które mogą być klasyfikowane jako bardzo, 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 bardzo złe dla nich. Ale dzieje się to dla nich, dzieje się do tego, żeby oczyścić się ze wszystkich negatywnych rzeczy, ze wszystkich cieni, ze wszystkich rzeczy, które obarczają ludzką energię i nie pozwalają rozwijać się dalej. I my jesteśmy w tym czasie po to, żeby wskazywać tą drogę, wskazywać, że jest lepiej, że może być lepiej. I najważniejsza rzecz dla ludzkiej świadomości jest to, żeby nie popaść w rozpacz, żeby nie blokować się negatywną emocją. Ojeju, jeju, co to mi się dzieje, jaki to ja jestem biedny, jaka to ja jestem biedna, tyle negatywnych rzeczy mi się stało. Te negatywne rzeczy dzieją się po to, żeby wyrzucić cały bagaż emocjonalny, żeby wyrzucić cały ciężar, żeby zrzucić to z ciebie, kim ty nie jesteś, po to, żeby otworzyć przestrzeń, w której możesz rosnąć dalej, w której możesz się rozwijać. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć i mieć świadomość tego, że to ty nie jesteś ofiarą. Ty jesteś produktem tego, przez co przechodzisz. I im cięższe rzeczy wydają się dla twojego ego, tym więcej potencjału na rozwój, tym więcej energii, która wystrzeli cię do przodu. Czy to ma dla ciebie sens?
Tak.
Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, że to, przez co ludzkość przechodzi, te wszystkie ciemne rzeczy, to wszystko, co by ego klasyfikowało jako zło, służy dobru. Zmiana perspektywy jest niezbędna do tego, żeby iść w kierunku światła.